Życiowi doradcy. Nie rozbijaj, pomóż przetrwać. Czasem ludzie nie chcą ci pomóc naprawić. Chcą cię przekonać, żebyś zniszczył. Masz kryzys w małżeństwie, a oni mówią: odejdź, zostaw, zasługujesz na więcej. Ale czy ktoś zapytał, jak to odbudować? Co czujesz? Czy warto zawalczyć? Dziś łatwiej jest znaleźć cheerleaderki rozwodu niż ludzi, którzy pomogą przetrwać burzę. Nie słuchaj tych, którzy mówią z własnej traumy. Szukaj tych, którzy umieją wspierać do końca.
Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Twoje zdanie ma dla nas znaczenie. Obserwuj nas, by nie przegapić kolejnych odcinków.